Różne miałem trasy, różne czasami problemy, ale jeszcze mi się nie trafiło tak, żeby we własnym kraju na 3 GPS-y nie móc trafić do celu. Za każdym razem dojeżdżałem albo w ulicę całkowicie zamkniętą, albo w ulicę bez przejazdu. Rzucałem normalnie takim mięsem, <laughs> że aż mnie osobiście wstyd jest. I słuchajcie, na końcu nie wytrzymałem i podjechałem do policjantów, którzy tam wykonywali akurat jakieś czynności służbowe. I mówię, panowie, ratujcie starego zgreda, bo albo kogoś zabiję, albo nie wiem, co już zrobię, bo nie mogę trafić do takiej firmy na taką ulicę. I powiem wam szczerze, trafiłem na bardzo sympatycznych policjantów, co zresztą potwierdza fakt, że nie można wszystkich podciągać pod jakby jedno, bo w każdym zawodzie są różni ludzie. Więc słuchajcie, trafiłem na bardzo dwóch sympatycznych chłopaków. Pewnie mojego TikToka nie będą oglądać, ale gdyby czasem trafili, to ich serdecznie, naprawdę serdecznie pozdrawiam. I oni dopiero dokładnie mi wyjaśnili, jak mam dojechać. Potem, kiedy już dojechałem na rozładunek, to sam ochroniarz na bramie powiedział: panie, tutaj każdy, kto przyjeżdża, ma problemy, bo ta ulica składa się z trzech części, które są poprzecinane autostradą i przez to jest multum ślepych uliczek. Także niech pan się nie martwi. <laughs> Nie był pan jedyny. No ale dobra, słuchajcie, dojechałem. Teraz tylko muszę poczekać, żeby mnie rozładowali. Mam tylko trzy małe paletki, ale tutaj jest, widzę, totalny rozpiździaj tych aut od cholery i trochę. No także będę musiał pewnie troszkę, troszkę poczekać, aby ktoś raczył tym wózkiem podjechać i wziąć ode mnie te trzy paletki.